Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj będzie filmik o perfumach, które dostałam od Ani z kanału by Anna Marta. I o pełnych flakonikach, które podarowała mi Ania. I o odlewkach, które w ogromnej ilości przyszły do mnie w okolicach Wielkanocy. No długo się zbierałam do robienia tego filmu, ale wreszcie jest. Najpierw powiem Wam o perfumach, które dostałam w pełnym flakoniku. A to, że Ania mi je podarowała, to znaczy, że ma po prostu serce jak słoń. I uprzedzając Wasze domysły, to nie jest słoń Kenzo. To są perfumy, które uwielbiam. Musk Gold Cartiera. Mam swój pełny flakonik, ale oszczędzam jak mogę, ponieważ to już jest unikat. Słabo dostępny, jeśli już, to kosztuje krocie, więc tym bardziej jestem wdzięczna Ani za to, że mi podarowała te perfumy, bo dzięki temu będę mogła mniej oszczędzać swoje, a ten flakonik będę miała w zapasie i duszę spokojną. A to jest tak piękny zapach. Słuchajcie, takich perfum się już nie robi. Zapach z dwa tysiące piętnastego roku, ale w stylu takim, jak ja lubię. Kompletny kontrast. Bardzo gorzkie, ziołowe nuty z galbanum, a na drugim końcu wanilia, ale tak słodka, że ta słodycz jest po prostu obezwładniająca. Natomiast tu jest wszystkiego w punkt. On jest idealnie gorzki i idealnie słodki. Gdyby tej gorzkości było więcej, nie dałoby ich się znieść. Gdyby wanilii było więcej, to by nas zasłodził. A tak wszystkiego jest tutaj tyle, ile być powinno. Świetny zapach, rozgrzewający. Bardzo lubię ich używać późną jesienią i zimą. Także Ania, serdecznie Ci dziękuję za te perfumy. Zrobiłaś mi taką przyjemność i taką niespodziankę. Nie spodziewałam się. Bardzo, bardzo Ci dziękuję. Drugi zapach, który podarowała mi Ania, ja się śmieję, że to jest perfumowy żart. One się nazywają Bombą, Malizia, Cherry Kiss. To są idealne perfumy dla małych dziewczynek, tak mi się przynajmniej wydaje. Wypuszczane chyba po to, żeby sobie wychować małego odbiorcę perfum, który będzie w, kiedyś dorosłym odbiorcą perfum. Rozmawiałyśmy ostatnio z Magdą pod moim filmikiem o perfumach Eugène. Magda mieszka od lat we Francji i powiedziała mi, że właśnie Eugène to jest marka, która jest kierowana do młodego odbiorcy. Czyli już koncerny kosmetyczne wiedzą, że jeżeli sobie wychowają takiego małego odbiorcę, który będzie wiedział, że trzeba używać perfum, to w dorosłym życiu tym bardziej będzie tych perfum szukał.
Ale te perfumy zrobiły mi psikusa, albo, albo nawet niespodziankę, można powiedzieć. Słuchajcie, jak ja sobie je rozpyliłam, a lubię rozpylić perfumy, zamknąć oczy i wejść w chmurkę, to się przeniosłam ponad dwadzieścia lat w przeszłość. I zobaczyłam moją córcię, która ma tak ze dwa lata. W ręku trzyma czupa czupsa o smaku wiśniowym i pyta mnie, czy chce polizać. Słuchajcie, natychmiast mi się to skojarzyło. Te perfumy pachną jak wiśniowy czupa czups. Więc zobaczcie, co perfumy potrafią zrobić. Taki śmieszny zapach, a przywołał mi takie fajne wspomnienia. Kiedy to minęło, nie mam pojęcia. Ponad dwadzieścia lat, moje dziecko jest już dorosłe. A była taka malutka. Ach. Kolejne perfumy, które też dostałam we flakoniku od Ani. Dolce Elisir z L'Erbolario. Dostałam je w takim flakoniku. I jak je powąchałam, no to od razu czuć, że to są perfumy na zimę. Takie rozgrzewające, dające bardzo dużo ciepła, bardzo przyjemne. I pomyślałam sobie, że tutaj jest śliwka e, zanurzona w takim słodkim, cukrowo-karmelowym syropie, ale ten syrop jest ciepły. Bo ten zapach tak brzmi po prostu, jakby się z niego wydobywało ciepło. Będę się nim rozgrzewać w zimowe i jesienne wieczory. Natomiast jak spojrzałam w nutki, to się okazało, że tam wcale nie ma żadnej śliwki. Tam jest rum. No wiadomo, herbatka z rumem najlepsza na rozgrzanie. Ale ponieważ tutaj nie propagujemy picia alkoholu, alkohol tylko i wyłącznie w perfumach, więc te perfumy będą mnie cudownie rozgrzewały, gdy będzie zimno. Piękny zapach, jeśli nie testowałyście, polecam testy, szczególnie jesienią i zimą. Kolejny zapach. Ten dostałam w próbeczce. On się nazywa Miss Universe Velvet Sam Ukraina. Ja widziałam te perfumy. Widziałam je na make-up, ale jak przeczytałam nutki, to stwierdziłam, wiem, co to może być. To będzie odpowiednik Olimpii Paco Rabanne. Ania jak je testowała, to mówiła, że na niej wybrzmiewają bardzo ładnie, wręcz niszowo. No ja się spodziewałam, jak będą na mnie wybrzmiewały. Wszystkie perfumy z rodzaju połączenie słoności i słodyczy pachną na mnie taką słoną rybą posłodzoną cukrem. No i tutaj nie jest inaczej. Perfumy nie dla mnie. Próbeczkę sobie zostawię ku przestrodze. Albo jakby ktoś chciał, to poślę w świat. No w ogóle klimat takich perfum właśnie słodko-słonych to nie jest moja bajka.
I kolejne perfumy, które dostałam też w odleweczce od Ani. To jest Modern Princess, podstawowa wersja. E, jeśli mnie oglądacie od dawna, to wiecie, że pierwszy film, jaki nakręciłam, to była właśnie recenzja perfum od Lanvin i była to Modern Princess Eau Sensuelle. Mam te perfumy do tej pory, jedne z moich ulubionych. Wiele dziewczyn w ogóle kojarzyło mnie z tymi perfumami. E, niestety już nieprodukowane, na szczęście mam zapas. Natomiast nie, ja nie znałam wersji podstawowej. Jakoś nigdy się nie złożyło i po prostu ich nie wąchałam. E, testowałam e, inną wersję, ona się chyba nazywa Blooming, ale nie przypadła mi do gustu, ponieważ tam jest nuta arbuza i to takiego dosyć sztucznego, także niekoniecznie dla mnie. Ale w wersji podstawowej byłam ciekawa i jak Ania napisała do mnie, że jedzie do Polski i mam sobie wybrać coś z jej kolekcji, wiedziałam, że Ania ma Modern Princess, poprosiłam o odlewkę. E, a czemu nie kupiłam tych perfum w ciemno? Przecież wiele razy tak robię. Otóż jest tam jedna nutka, która mnie troszkę odstraszała, mianowicie nuta słodkiego czerwonego jabłka. I jak lubię takie jabłko w stylu słodkowinnym, to takie słodkie jabłko troszkę mnie odstrasza. No i tutaj to jabłuszko właśnie tak wybrzmiewa, jak takie słodkie, słodkie amerykańskie jabłko. I mimo że moja skóra pochłania słodkie nuty, to z tym jabłkiem sobie nie daje rady. I ten zapach długo, długo jest po prostu dla mnie zbyt słodki. Natomiast jak testowałam te perfumy, a utrzymują się dosyć długo na skórze, powiem Wam, i w pewnym momencie złapałam się na tym, że jak ruszam ręką, to coś mi bardzo ładnie pachnie. I się zastanawiałam, który z nich, bo przecież jak paczuszka od Ani przyszła, to tych testów robiłam wiele i na rękach miałam kilka zapachów. I wyobraźcie sobie, że ten zapach, który mi się tak spodobał, to była właśnie Modern Princess. Bo jak dochodzimy do bazy, mija ta nuta jabłka czerwonego słodziusieńkiego, to mamy białe drzewa połączone z piżmem i do tego troszkę kwiatów, a gdzieś tam w tle ta jabłkowa słodycz z odrobiną kwaśnej czerwonej porzeczki. I to jest najładniejszy moment tych perfum. Natomiast ponieważ to jabłko trwa, trwa bardzo długo, no to chyba nie będę miała tej wersji podstawowej. No, niemniej jednak bardzo żałuję, że nie ma Modern Princess Eau Sensuelle.
No słodziutkie to jabłuszko. Kolejne perfumy, o które też poprosiłam Anię. Yy, przypuszczałam, że będzie to zapach mocny. Przypuszczałam również, że nie dla mnie, że nie dźwignę. Natomiast bardzo chciałam poznać, bo jest to sławny zapach. Yy, I kilka dziewczyn o nich mówiło. Nie wiem nawet, czy Klaudia Shewolf, pozdrawiam Cię, Klaudia. Yy, ona chyba je nawet ma w kolekcji, o ile się nie mylę. Albo ma odlewkę, na pewno o nich mówiła. Jest to Habanita od Molinarda. Oj, to jest zapach mocarny. Szczególnie początek. Jest taki mocno balsamiczno-żywiczny. To jest po prostu zapach prosto z piekieł. Tutaj jakby się coś paliło. Ale w takim pozytywnym znaczeniu. Tak jakbyśmy podpalili jakąś żywicę. I to jest zapach takiego żywicznego dymu. Przynajmniej na mojej skórze. I ten początek jest naprawdę mocarny. Ale później ten zapach łagodnieje. I wiecie, z czym mi się kojarzy? Kojarzy mi się z taką kobietą, która w taki upalny wieczór, kiedy jest lato, ale takie parne, tańczy tango. I już widzicie tą scenę. Na pewno ją widzicie. I ona pachnie habanitą. I myślę sobie, że w moim odczuciu to nie jest zapach na zimę. Raczej nie. Nie wiem, jak Wy uważacie. Testowałyście habanitę? Powiedzcie mi. Dla mnie to jest zapach właśnie na taki, na taki wieczór. Letni, parny i gorący. Myślę, że jeszcze raz przetestuję te perfumy właśnie w taki czas. E, zobaczę, jak będą się układały na mojej skórze. Ale jeśli nie znacie, to polecam testy, bo zapach jest naprawdę wart poznania. Nawet jeżeli to nie jest Wasz klimat, to poznać warto. A jeszcze wiecie, co mi się skojarzyło? Tak pod koniec trwania tych perfum, a nosiłam je, nosiłam je cały dzień w Boże Ciało. <laughs> Więc było ciepło, no nie nosiłam ich wieczorem, nosiłam je przez cały dzień. Ale pod koniec bardzo mocno przypomniały mi Lulu Cacharela. Mam też we flakoniku od Kasi i też je testowałam. I to jest dla mnie bardzo podobny zapach. Czyli Lulu i Habanita gdzieś mają takie konotacje na mojej skórze, że bardzo podobnie wybrzmiewają, szczególnie w tych późniejszych momentach. Kolejne perfumy, które też mam w odleweczce od Ani, to jest Want Pink Ginger D-Squared dwa.
Porządne, Ania kupiła atomizery, to się, to się otworzyć nie dadzą. Perfumy, które oczywiście też są nieprodukowane już od jakiegoś czasu, nigdy ich nie testowałam, bo odstraszał mnie flakonik. Uważałam, że to są perfumy bardzo infantylne, mocno waniliowe, pewnie przesłodzone. I patrząc na ten flakonik, no, no tak mi po prostu sugerował. Natomiast to jest zupełnie inny zapach. On nie bez powodu się nazywa Pink Ginger, bo na początku faktycznie pachnie tak imbirowo. Powiem Wam, że ja długo, długo nie lubiłam perfum z imbirem. Ta nuta była dla mnie zbyt ostra i po prostu mi przeszkadzała. Natomiast w tej chwili jest tak, że jak tak spojrzę na swoją kolekcję, no to mam kilka flakoników i nutę imbiru sobie chwalę, więc coś tam się we mnie zmieniło. Może w mojej skórze, moi, może w moich odczuciach, ale jak jest nutka imbiru, ten zadzior taki, to mi się podoba. Tutaj ten imbir właśnie nadaje tym perfumom takiej zadziorności, ale początek jest też taki kremowy i jakby lekko tłusty. Taki tłusto-olejkowy, nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Tak brzmi na mnie ten zapach. Ale tak naprawdę bajka zaczyna się dopiero wtedy, gdy imbir odchodzi troszkę w dal, natomiast wychodzi heliotrop i wychodzi neroli. I nuta neroli, ja się zawsze śmieję, że na mnie wychodzi zjadliwe neroli. Dziś moja skóra wybija tą nutę, ale lubię to. I do tych dwóch nutek, czyli do tego heliotropu i do neroli, dołącza wanilia. Ale ona wcale nie jest przesłodzona. Wcale nie jest taka cukierkowa jak ten korek od y, tych perfum, czyli taka różowa, słodziutka wata cukrowa. Nie. To jest wanilia mało słodka. Y, I zaraz mi się skojarzyła podobna wanilia, mianowicie z Satin y, od Lalique. To jest tak, jakbyście wąchały wanilię, ale nie czuły, że ona ma słodki smak. Świetne perfumy, tak jak Wam mówiłam, już nieprodukowane. I powiem Wam tak, że jak patrzyłam na, te, na ten flakon, to mówię, to są perfumy dla Barbie. Także nie dla mnie. Natomiast to są perfumy dla Barbie i owszem, ale dla takiej Barbie rebeliantki, która uciekła z bajki. O, ostatnio ten film, ja jeszcze nie oglądałam te, tego filmu o Barbie, ale myślę sobie, że to są perfumy dla takiej Margot Robbie, która uciekła ze swojej bajki i chce normalnego życia. Czy wyszło jej to na dobre? Nie wiem, bo nie oglądałam filmu. Ale te perfumy właśnie do takiej bohaterki mi pasują. No szkoda, że ich nie produkują.
Bo ja bym ich z miłą chęcią używała. O właśnie, imbir poszedł spać i w tym momencie pachnie mi to zjadli-, zjadliwe neroli. Wanilii jeszcze nie czuć, ale jak on się rozwinie, to będzie mi bardzo ładnie pachniała ręka cały wieczór, bo te perfumy są bardzo długotrwałe. Świetny zapach, no niestety już go nie ma. I ostatnie perfumy w dzisiejszym filmie. Ania mi napisała yy, na kartce, bo my sobie zawsze piszemy kilka słów. Napisała mi: w tym atomizerze podróżnym masz perfumy, przetestuj je i powiedz, co o nich myślisz. Co to są za perfumy? To był Liam Gray. Perfumy, o których bardzo dużo jest w internecie. Chyba nie spotkałam opinii, która byłaby negatywna, raczej wszyscy chwalą. Ja te perfumy widziałam oczywiście najpierw u Agnieszki Erato. Pozdrawiam Cię, Aga. Natomiast Aga powiedziała, że to jest unisex, więc ja jak słyszę, że perfumy są uniseksowe, to tracę zainteresowanie, bo na mnie wszystkie uniseksy wybrzmiewają męsko. Jeszcze takiego nie było, który by mi się spodobał. No i później kupiła go sobie Ania, też nakręciła filmik, była zachwycona tymi perfumami. No ale tak jak Wam mówię, no, perfumy jak perfumy, kolejny unisex, dziewczyny lubią, ja nie. No ale cóż, Ania mówi przetestuj, no to testuję. Pani profesor Anecznik, teraz by Anna Marta się nie odmawia, psiknęłam na rękę. No i chodzę z tymi perfumami, psiknęłam sobie w pracy. Początek przyprawowy, trochę męski. Sporo kardamonu, dużo czarnej herbaty i odrobina cukru. I tak sobie pomyślałam, taka gorzka herbata, czarna, ale ktoś ją posłodził i dorzucił kardamonu. No i Ania mnie pyta, co myślę o tych perfumach. Więc napisała mi Ania, nie wiem, jeszcze testuję. Na razie nic Ci nie powiem. Nie mam ich jeszcze, psiknę sobie na drugą. Na drugą, tu mam, tu habanita rządzi. Hmm. A muszę Wam powiedzieć, że testowałam je, jak było jeszcze zimno, bo Ania przyjechała do Polski na święta i wtedy rozsyłała dziewczynom odleweczki. I mnie też. E, no i tak jak Wam mówię, w pracy. I ten zapach tak sobie ze mną chodził, no nic specjalnego. Natomiast wychodziłam z pracy, mówię, psiknę jeszcze raz. Najwyżej upiorę szalik, wyczyszczę płaszcz, trudno. No i psiknęłam. Psiknęłam, wyszłam z pracy. Był taki chłodny wieczór, bo ja wychodzę po osiemnastej.
I coś Wam powiem. Jeśli oglądacie mój kanał od dawna, to wiecie, że ja pracuję sama, jestem brafiterką, mam sklep z bielizną i ja tam pełnię wszystkie role. Ja tam jestem sprzątaczką, jestem merchandiserem, zawsze się śmieję z tego określenia, po prostu wykładam towar na półki, jestem magazynierem, jestem oczywiście sprzedawcą, jestem przede wszystkim brafiterką. No jestem też szefową. Natomiast szefową czuję się tylko wtedy, jak piszę do dziewczyn, że miałam bardzo dużo pracy i moja szefowa chciała mnie zaorać. I tak jak Wam powiedziałam, szefową czuję się najrzadziej. No ale wyszłam sobie pachnąc tymi perfumami i jak zawiał taki chłodny wiatr, to poczułam taki ładny zapach. Słuchajcie, takiej pięknej figi. Ale to nie był zapach owocu. To był zapach mleka figowego z odrobiną słodyczy, z odrobiną kardamonu. I to wszystko tak ładnie grało w tym chłodnym powietrzu, że ja się wyprostowałam i pomyślałam sobie, tak pachnie szefowa. Pierwszy raz od dawna poczułam się jak szefowa w mojej firmie. Kobieta, która wie, czego chce, kobieta sukcesu, kobieta bizneswoman. Pachnie Liam Grey. To jest oczywiście y, klon Gris Charnel i te perfumy też znam. Najpierw przysłała mi odlewkę Kamila, pozdrawiam Cię Kamila, potem dostałam odlewkę od Agaty, Agatę też pozdrawiam. I powiem Wam, że te perfumy, czyli Gris Charnel, one nie do końca um, się u mnie sprawdziły, ponieważ one są dla mnie za mocne. Tam wszystkiego jest dla mnie za dużo. Ale często tak bywa, ponieważ mówiłam Wam to nieraz, ja mam najsłabszy nos ze wszystkich dziewczyn, czyli jak one wybierają wodę perfumowaną, to ja jednak wolę wodę toaletową. I tak mi się wydaje, przynajmniej na mojej skórze jest tak, że Liam Grey to jest woda toaletowa e, Gris Charnel. Nadążacie? Rozumiecie? Rozumiecie. I jak poczułam ten zapach właśnie na, na dworze, to stwierdziłam, będę go miała w swojej kolekcji. Znalazłam, kupiłam. Mam pierwszy, chyba pierwszy unisex w mojej kolekcji, z którego jestem bardzo zadowolona.
I nie mogę się doczekać jesieni, bo te perfumy wtedy będą pachniały najlepiej. I dziękuję bardzo Ani, że mi wysłała tą odlewkę, ponieważ gdyby nie ona, to ja bym nie, nie sięgnęła po te perfumy. Nie spróbowałabym, nie chciałabym testować. A to jest naprawdę piękny zapach. Kto nie testował, polecam. Prześliczne, figowe perfumy z odrobiną mleka i z odrobiną kardamonu. Pachną przecudnie. Ktoś mnie pytał, czy one są trwałe, bo kupił sobie teraz i mówi, że, że nie, one nie są trwałe teraz. Bardzo szybko się ulatniają i sprawdziłam to również ja. Nie lubią ciepła, natomiast jak przyjdą te chłodne dni, będą pachniały pięknie i długo. Także do szalika, do płaszcza, ideał dla szefowej. I to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie. Ani dziękuję za te wszystkie wspaniałości. Mój ukochany zapach. No i za, za to, że dzięki niej poznałam Liama. I mam go w swojej kolekcji. A muszę Wam powiedzieć, że mam jeszcze jedne perfumy, które mnie bardzo zaskoczyły. I to jest typowo męski zapach, którego ja używam. Nigdy bym się o to nie podejrzewała, ale to pewnie opowiem Wam o tym w którymś z kolejnych filmów. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Buziaki, papa.